Czopowany koziołek. Mam już zamawione z A S O wyloty z Q X-a, które będą tu. Mam też wykresy, gdzie powinien być, gdzie powinny być dziury wycięte w nadkolu. Wloty tu. I może się polepszy troszeczkę aerodynamika. Mamy środę. Jadę do Gliwic zawieźć słupki, pomalowane już. Widziałem, że jest kierownica zrobiona. I ograć, jak tam prace idą, żeby mieć dla Was pod koniec tygodnia fajny vlog. dwieście sześćdziesiąt dwa na godzinę, patrzcie.
I no, ogólnie przepisowo bardzo jeżdżę. Nauczyłem się tu włączać tą kontrolę trakcji i zupełnie inne auto. Ogólnie B M-ki, jak wam powiem, jeszcze ta trójka nie tyle, chociaż też nie jest nowa, ale E sześćdziesiąt na przykład to było jedno z najlepiej prowadzących się moim zdaniem aut. Oczywiście nie jechałem F jedenaście, yy, więc nie mam porównania do tych piątek. No ale E sześćdziesiąt dla mnie się bardzo dobrze prowadziła. Ta trójka też się dobrze prowadzi, nie mówię, że nie. Na pewno lepiej niż Mercedesy. Mercedesy mi się okropnie prowadziło. Jeżeli chodzi o Audi, to też mi się nie za dobrze prowadziło, za wyjątkiem A osiem, D dwa i D trzy. Jeździłem też tymi nowszymi. Nie prowadziły mi się one tak dobrze, jakoś nie wiem. Ale to może po prostu ja tak miałem. Dobra, zobaczymy, co tam chłopaki wymyślili. Jasiu lakiernik sprzedał B M K, czarną siódemę za trzynaście koła i pojechał po Grand Cherokee cztery siedem. Tylko taki do zrobienia, za trzynaście go chyba wziął. Ale jest tam, kurwa, do zrobienia trochę jest, no. Ale chciał V osiem, dużego Jeepa to ma. Nieważne, że stare, Infiniti też jest stare, a dało się z niego zrobić. Pytanie, czy jest budżet na to, żeby to zrobić. Bo jak nie jest, no to nie warto takie auta brać w ogóle, nie? Zwłaszcza, że jak coś się tam stanie, no to wtedy jest pizda. Eee, co jeszcze? A, dzisiaj mam zamiar zrobić wam odcinek o batwingu, czyli o tym zawijaniu miednicy. Postaram się go zrobić tak w miarę profesjonalnie, dla każdego zrozumiale. Eee, dlaczego? Dlatego, że dużo osób nie do końca wie, co to jest batwing, co to jest to zawijanie miednicy i potem nawet niechcąco, ale chcąc zabłysnąć, pierdolą takie głupoty, że to się w pale nie mieści, dlatego informacyjnie, edukacyjnie, naukowo, według mnie, co to jest batwing, jak go unikać, e, jakie ćwiczenia stosować, to wszystko w tym odcinku, który dzisiaj e, dla Was zrobię.
Za trzy kilometry zjedź w prawo.
Dobra, tyle. Jadę dalej, widzimy się w Dark Studio w Gliwicach. Jeszcze tak Wam wtrącę tylko te fotele, które są w tej trójce, w tej Moro, te Recaro, Recaro się nazywają Recaro. To się kurwa nie nadaje na trasę. Jadę drugą godzinę, bo jeszcze będzie gdzieś tam gdzieś tam.
Za dwieście metrów, na rondzie drugi zjazd.
Tak mnie napierdalają plecy, noga mi drętwieje, że to jest masakra. One są fajne do zakrętów, pozapierdalać sobie, e, polatać bokiem, bo one trzymają. Recaro? Recaro się to nazywają. Podobno strasznie drogie fotele. Chyba że nie Recaro. Nie wiem. Ktoś kiedyś na YouTubie tam w komentarzach poruszył właśnie, jakie to są fotele i że są one po prostu wciul drogie. One do trasy się nie nadają. Ja już mam kurwa dość po dwóch godzinach jazdy z przerwami, oczywiście. Z przerwami, żeby zatankować. A co nie trzeba robić często w tym dieselku, bo to gówno pali tak naprawdę. Tak, prawo, prawo, dobra.
Za sto pięćdziesiąt metrów, skręć w prawo.
A, muszę wyłączać te, te wskazówki.
Dobra, co miałem tak, nie ma jechali.
Skręć w prawo.
Jadę do studia, bo mi tutaj, kurwa, te wskazówki nawigacji już mnie słabią. Dobra, na dzisiaj koniec. Podsufitka, jak widzieliście, wyszła pięknie. Pięknie. Większość części, jak słupki czy plastiki, powyciągałem. I oczywiście odtłuściłem, przygotowałem. Są pomalowane na czarno, wyglądają naprawdę ładnie. Podsufitka została normalnie matem zrobiona i kurwa, wyszło to naprawdę ładnie. Ujebany znowu jestem standardowo. Połowa auta już jest oklejona. Co jeszcze? Zderzak będzie spasowany na miejscu. No już będzie kompletnie. Naprawdę to auto już będzie, teraz będzie już kompletnie skończone. No za wyjątkiem tej pierdolonej deski rozdzielczej. Ale na to może kiedyś przyjdzie czas, jak mi się zechce ją wyciągać. I dam ją obszyć. Obszycie niestety to jest gruby hajs, a na tą chwilę na takie duże wydatki sobie pozwolić nie mogę, bo jutro się dowiem, co z tą ręką. No, jeżeli będzie operacja, no to będę musiał odkładać. Eee, też nie ukrywam, koszulę sprzedałem, sprzedaję, no bo <laughs> zanim ja będę wyciskał, a zwłaszcza ciężary w koszuli, no to minie naprawdę dużo czasu i do tego czasu już pewnie zmienię rozmiar albo coś, więc póki co będę miał zamówiony taki sprzęt e, jak ten Monster potrójny, tylko z Rosji, żeby przebić te czterysta dwadzieścia kilo. Myślę spokojnie, bo ludzie dokładają, tacy pro wyciskacze dokładają po dwieście kilo w tym sprzęcie, rozumiecie? Tu już, tu już nie chodzi o to, jaka jest twoja czysta siła R A F, e, czy jak sobie wyrobiłeś technikę w koszuli, tylko o to, ile wypierdolisz na pokaz. No to robimy tak. E, jak się wchodzi między wrony, tak, no to trzeba, jak i one, kurwa, śpiewać, drzeć mordę, krakać i tak dalej. Yy, dlatego też w tym wezmę udział. I tu jest akurat z mojej strony, jeżeli ręka będzie sprawna, to ja w tym roku jeszcze pierdolę za czterysta dwadzieścia, czterysta trzydzieści w tej ruskiej turbinie i to wam obiecuję, nie? Bo to akurat jest banalne. To jest tak samo banalne jak Monster Trójka. Hmm, oczywiście żadnej w tej chwały nie ma, bo to jest już takie, no, takie wyciskanie na pokaz bardziej, no ale wynik idzie w świat, więc wiecie, nie? Wynik idzie w świat, pojawiają się nowe bramki, sponsorzy. Tak to działa, nie? Eee, aha, i nie oburzajcie się o to, że ja tam zjechałem, kurwa, żeby robić te egzaminy dla osób starszych, bo ja nadal tak uważam. Egzamin powyżej, powiedzmy tam pięćdziesiątego piątego roku życia powinien być, bo nie każdy starszy człowiek jeździ źle, ale są tacy i pięćdziesiąt procent jest takich, którzy kurwa w ogóle nie jeżdżą i oni stają przykładowo na rondzie, jakby mieli stop, a nie ustąp pierwszeństwa i czekają, bo ktoś jedzie tam sto metrów z, przed nimi i puszczają, wszystkich puszczają. Czy na przykład jest zielone światło i on rusza dopiero po piętnastu sekundach, czy na przykład on nie widzi strzałki e, warunkowej w prawo zielonej i on stoi, nie jedzie z kierunkowskazem. Czy na przykład dojeżdża do skrzyżowania i zupełnie nie wie, jak się na tym skrzyżowaniu odnaleźć. Ja to przerabiam codziennie, większość z Was to przerabia codziennie, dlatego taki egzamin po prostu powinien być, żeby nie irytować ludzi, którzy jeżdżą normalnie i nie jest to żaden, nie chcę tu obrażać nikogo, naprawdę, to jest czysta logika, no. Zatem taka jazda też nie jest bezpieczna, jeżeli ktoś nie wie, jak się zachować na drodze, czy wjeżdża pod prąd, co też się zdarza u osób starszych niestety znowu. I oni są zdziwieni, dlaczego ktoś przyjechał tak blisko nich, nie? Albo dlaczego uderzyli w krawężnik, dlaczego to, dlaczego tamto. Czy nie patrzą w lusterka, jak cofają, dupną w auto i oni zdziwieni, że ktoś im tam wjechał, nie? Ostatnio był filmik na necie, gdzie babka wjechała na torowisko i wpierdoliła się w świeży beton samochodem i jeszcze miała pretensje do robotników, kurwa, że oni tam ten beton wylali. No przecież, kurwa, takie rzeczy jest... Nie, takie rzeczy się nie zdarzają. Taka rzecz się zdarzyła. Natomiast to, co ja mówię, egzamin powinien być jak dla mnie obowiązkowy. A żeby było sprawiedliwe, to róbmy każdemu egzamin co dziesięć lat i tyle. No. Ja nie widzę problemu najmniejszego. Czytam przepisy, staram się mniej więcej na bieżąco, więc nie ma z tym problemu. Dobra, jadę na siłownię zrobić filmik instruktażowy co do zawijania miednicy. Zobaczcie, jaka mi dzisiaj paczuszka przyszła. Wiecie, co to jest? Wyloty powietrza. I takie gratisy. Co aso, to aso. Kurde, to auto nic nie pali. Od wczoraj wskazówka zeszła może o pff, no od tej pierwszej kreski, znaczy drugiej, a zrobiłem, jadąc z Gliwic, kurwa, no sto kilometrów. Siemaneczko! Dzisiaj dowiemy się, co z tą moją ręką na godzinę szesnastą. Za trzy godziny mam umówioną wizytę w Skoczowie u polecanego ortopedy według chirurga, który robił mi przepuklinę. Yy, ma dwóch zaufanych i jadę właśnie do tego jednego zaufanego, bo coś nie mam kontaktu ostatnio ze Staszkiem. Pisałem mu chyba z trzy es em esy. Widocznie ma za dużo terminów, a też nie chcę, yy, no nie chcę mu tam się w, powiedzmy na siłę wbijać, czy, czy jakoś tam przeszkadzać, bo zawsze to tak robiliśmy w wolnym czasie. Dlatego też skorzystam tutaj z ortopedy, którego mam na miejscu. Powiedzmy na miejscu mówię, bo jadę też teraz na sekcję. Z Kariną jestem umówiony pod ustalanie nowego planu. I co tu się dzieje, kurwa, ludzie, wydupiać.
Nie lubię te dwa pasy i, i jadą, kurwa, pięćdziesiąt. To jest tak jak był temat ostatnio, czekajcie, o, yy, tych starszych ludzi. Nie, to nie był, to nie był tam jakiś strefa ruchu, gdzie jest dwadzieścia na godzinę, teren zabudowany, no. To jest naprawdę te, te, te kurwa prędkości, jakie oni tam rozwijają, dwadzieścia na godzinę, czy stoją y, dziesięć sekund po zielonym świetle, czy nie wiedzą na rondzie, jak się zachować, nie wiedzą, y, kto ma pierwszeństwo na jakim skrzyżowaniu, no, no naprawdę, musowo egzamin i niech nawet jest, żeby było sprawiedliwie, co dziesięć lat dla każdego, ja też mogę co dziesięć lat podchodzić do egzaminu na nowo i, i tyle. W miarę staram się na bieżąco przepisy nowe y, wiedzieć, znać, no ale coś może zawsze umknąć. Kurwa. Dobra, ja na sekcję zrobię teraz y, ze dwa plany i do ortopedy dowiemy się, co tam dalej z tą moją ręką. Powiedzcie mi, bo ja mam chyba kurwa jakiegoś pecha. Kurwa, to już, już w ogóle przegięcie. E, Alfa, klinika w Żorach, w Żorach, przepraszam, w Skoczowie. E, poradnia ortopedyczna. Nie będę walił z nazwiska lekarza, bo starał się być miły, ale nic kurwa, się nie dowiedziałem. E, dzwoniłem wczoraj się umówić. Wizyta sto złotych plus pięćdziesiąt złotych U S G. Więc dzisiaj na recepcji jeszcze pytałem, z U S G? Tak, z U S G, kurwa. Zapłaciłem dzisiaj na recepcji sto pięćdziesiąt złotych, po czym wchodzę do lekarza, wbił mi palec w parę miejsc, zapytał się, czy boli, czy mogę odwodzić, nie mogę odwodzić. I powiedział mi, że on mi U S G nie zrobi i on nie wie, co tam się dzieje, bo to by musiał się udać do kliniki sportowej. Tyle. Kurwa, sto pięćdziesiąt złotych. I nie wiem, normalnie na stronce pisze, że z U S G wszystko sto pięćdziesiąt złotych. Ja nie wiem, co z tym zrobić teraz, czy pisać jakąś skargę, ale chyba normalnie na, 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 napiszę skargę, jak można takie coś zrobić, no. I sto pięćdziesiąt złotych za to, że, że, że się dowiedziałem, że mnie boli, kurwa, jak mi wbije palec. No, no, kurwa. Ale jestem zły, no. Pojechałbym do Rybnika z kolei, do, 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 do Staszka, ale nie pisałem już tam trzy es em esy. Nie wiem, widocznie ma dużo terminów zajętych, a też nie chcę na siłę się pchać. Z kolei tutaj też, kurwa, U S G, no to był też lekarz z polecenia tutaj ten w Skoczowie i okazało się, że no pizda, no chuj z tego będzie, nic się, kurwa, nie dało zrobić, on nic nie wie. No i ja mam, kurwa, dość, no. Nie wiem, nie wiem, wkurwiony jestem. Nie jaram trzy tygodnie i za chwilę, kurwa, zajaram tego szluga, bo wkurwiłem się okropnie, nie? Siemaneczko, dzisiaj odbieram infa, odbieram, powiedzmy, że gotowego, tam jeszcze zostaną pierdoły typu deska rozdzielcza. No i mógłby Kuba dać termin już yy, zrobienia tego napędu i przepustnicy, ale wiem, że tam yy, do kogoś się nie może dodzwonić od tej przepustnicy, także już sam nie wiem, co robić, ale najchętniej zamontowałbym już ten gaz, no.
No ale nic, no. Będziemy dogadywać. Co do wczorajszej sytuacji z ortopedą, to musicie wiedzieć, że sam ortopeda, on to nie jest tak, że był jakiś chamski czy coś, bo nie był. On starał się być, powiedzmy, sympatyczny, aczkolwiek e, przyjął zawodnika, zawodowca, który jako tako zna anatomię, zna, zna, zna biomechanikę ciała i rozmawiał ze mną w sposób jak z babciami, które przychodzą, bo na przykład spadły ze stołka, jak wieszały firanki, nie? Czy z dzieckiem, z kimś, kto nie ma pojęcia, co mu się dzieje, kurwa. Eee, swoją drogą powinien sam zaproponować, żeby oddały pieniądze te babki z recepcji, bo nic nie zrobił, a on powiedział, że nie, że to już trudno, że żeby wykorzystać tą wizytę i skorzystać z jego yy, wskazówek, gdzie jechać się leczyć. Kurwa. Wyobraźcie sobie, że ten mięsień, tam jest chyba dwadzieścia dni na to, żeby go ruszyć, no bo jak on się zrośnie, przyrośnie, no to operacja będzie trudniejsza, tak? Będzie wymaga, wymagała już, powiedzmy, większej ingerencji w to.
Dzień dobry, cześć.
Czyli nie może się to zrosnąć, tak?
No, rowerowo jak najbardziej, deszczu brak, słońce świeci, na termometrze pięć stopni, lekki wiatr, ale prawda jest taka, że na rower nie ma złej pogody, jest ewentualnie złe nastawienie, no ale nie pod tą szerokością geograficzną.
A ten ortopeda mi mówi, musi pan dać temu czas, żeby się zagoiło. Kurwa. I, i tłumaczy mi, jak działają mięśnie i że mięsień zerwany to mięsień stracony.
Właściwie jak dojeżdżaliśmy do Supraśla rano, to mijaliśmy dziesiątki rowerzystów.
No przecież ja największej głup-, większej głupoty nie słyszałem.
Dzisiejsze rozmowy zresztą zaczęłam od tych najmłodszych z tutejszej szkółki kolarskiej.
Yy... No i mówi mi jeszcze,
Jeździłem na rowerze, odkąd się nauczyłem, każde wakacje spędzałem na rowerze.
nie może pan teraz trenować tak, jak pan trenował.
Nie było dnia, kiedy nie byłem na rowerze.
<laughs> Naprawdę?
Deszcz, słońce, zaczęły się pierwsze zwycięstwa i teraz już powoli ranga międzynarodowa.
To już wiecie, nie chodzi tam sto pięćdziesiąt złotych, już chuj w te sto pięćdziesiąt złotych, tak?
Matko, duże gratulacje. A tutaj trochę młodsi kolarze.
To nie jest jakiś tam majątek, a wiadomo, że fajnie jakby oddali, bo sto pięćdziesiąt złotych to mam czterdzieści procent paliwa w baku, tak?
Co was zaraziło tą miłością do dwóch kółek? Ja namawiam kolegów, koleżanki, to jest fajne.
No ale jak nie, no to myślę, że więcej stracili na negatywnych komentarzach, dlatego, że nie skontaktowali się ze mną, pomimo mojego maila, do głównego maila napisałem, że to nagłośnię, oni się nie skonsult-, nie skontaktowali, więc to nagłośniłem, no.
Pogoda, powiedziałabym, nie zachęcająca. Jak dla mnie okej, ale są tacy, co się zimno, to rozgrzeje się człowiek. Proszę szukać tej młodej damy, tej młodej kolarki Julki. No i proszę do nas zaglądać, a nie będziecie żałować.
Proste i myślę, że stracili więcej, a ja mogłem przestrzec ludzi przed e, praktyką, jaka tam występuje.
Dzieciaków zresztą mamy dzisiaj mnóstwo, no bo szkoły protestują. Mamy dla nich gry, zabawy, szkolenia z bezpiecznej jazdy, naukę pierwszej pomocy.
Na, w przyszłym tygodniu już się umawiam do gościa, który, nie, do, kurde, przepraszam.
No i co najważniejsze, jak już powiedziałaś, Damian, mamy rowery, więc chodźcie do nas, no i wygrajcie coś dla siebie.
Umawiam się do ortopedy, który wie, co jest grane, zna narządy ruchu i robi bardzo dobre U S G.
Pozdrawiamy i do usłyszenia.
Niestety nie miałem wcześniej opcji do niego się umówić i dlatego skorzystałem e, Z tego Harry'ego z Tybetu. <laughs> Jak to tam pisaliście. Bardzo mi się podobały niektóre te memy, które wysłaliście mi na Instagramie. <laughs> Jaja jak berety. O, także muszę odpoczywać i dać się temu zagoić. Kurwa. O Boż, to większej głupoty nie słyszałem. Wracam z Sosnowca, byłem z Michałem teraz tym ministrantem, czy jak on tam miał, żon, żon, żądło, żon, żądło. Nagrywaliśmy reklamy dla Monstera i jeszcze parę materiałów z Monsterem będę robił. Paleciok też coś ma nagrywać, ale znając Palecioka, to pewnie będą nagrywać to z dziesięć godzin, bo były tam jakieś puzzle przy tym. I, a ciekawostka jeszcze jest taka, że podchodzi do mnie gość w Sosnowcu i mówi, e, czekajcie, muszę ściszyć to radio. Me, say that you love me, me, me. Dobra, i tak, i podchodzi gość i mówi, że zamówił e, Monstera z kodu Palecioka, nie? Ja mówię, chłopie, po coś to zrobił? Ja mówię, co, przyszedł używany? A on mówi, używany, ujebany od węgla przyszedł, potem śmierdział i jeszcze do tego miał szwy popękane, nie? Takie rzeczy przychodzą, jak się zamawia z kodu Palecioka, nie? Z kolei inny zamówił z mojego kodu i dołożył pięćset kilo do wyciskania, a do tego dostał jeszcze dwadzieścia procent zniżki, a na Palecioka zniżkę macie tylko pięć procent, no. Monster Wagon to jest jedyny kod, reszta nie działa.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.